No wiedziałem, że to ściągasz. Neta mi zamulasz, nie mogę nawet na Facebooka wejść.
Jak ściągam, jak to ty ściągasz, mi zamula, no
Jak ściągasz w ogóle, to zobaczyłem.
Nic nie zamula, no!
Halinka, słyszysz to?
Odpalisz te torenty, ale będą jaja.
Chłopaki się pozabijają.
Brat, pożyczysz mi jakąś koszulkę?
No dobra, masz, tylko nic nie zrób z nią, bo to jest moja najlepsza, najulubieńsza.
Dzięki.
Stary, wdepłeś w gówno.
Żartuję, dobra, w koszulkę to jak głowa.
No weź to kolano, to jest moja połowa.
Jezus, to twoje kolano jest na mojej połowie.
No jak na mojej połowie? Jak przecież to jest Połowa
połowa.
Co tam się wyprawia z tym? Wysiadać! Nie umiecie się zachować, to będziecie z buta wracać.
To jest moja połowa Moja połowa!
No jak twoja połowa, to jest moja Nienawidzę cię!
Chyba trzeba pójść z tym do specjalisty.
No.